Zauważyliśmy, że nasze myśli nie do końca są takiej jakości, jakiej chcemy. To jest ten pierwszy etap. I teraz pewnie nadchodzi zmiana. Jak to zacząć zmieniać?
Mhm. Wiesz co, e, zadajesz sobie pytanie. Po pierwsze, czego tak naprawdę chcesz? Czego tak naprawdę chcesz? Pytanie brzmi, co chcesz w życiu stworzyć? Co chcesz w życiu stworzyć? Zakładając, że uwierzysz mi na słowo, że masz sobie nieograniczony potencjał, o którym jeszcze nawet nie masz pojęcia, że masz sobie mądrość, żeby rozwiązać problemy, że masz sobie e, technologię, która umożliwi ci stworzyć rzeczywistość taką, jaką chcesz. Zakładając, że ja mam w szufladzie u siebie czarodziejską różdżkę, którą w pewnym momencie naszej pracy wyciągnę, co chcesz stworzyć? Jak dokładnie chcesz, aby twoje życie wyglądało?
I teraz myślę, że dużo ludzi by odpowiedziało, że nie wie po prostu.
To Dokładnie tak. I większość ludzi nie wie. Dlatego, że jesteśmy uwarunkowani społecznie, tak? Większość ludzi ci jest w stanie powiedzieć, no wiesz, chciałbym, żeby mi starczało na chleb, żeby na łeb nie kapało, może dom z ogrodem, Przemek, co myślisz? A może, a może pies jakiś? Nie? <laughs> Wiesz, to jest, to jest właśnie to, wiesz, pytanie, czy ty w ogóle chcesz tego domu, tak? Jak się okazuje później w życiu, ludzie na przykład nie chcą rodziny, a poszli w to, no bo system nakazuje. Skończyłem studia, dzieci i tak dalej i się odnajdujesz w miejscu, mówię, ja pieprzę, przecież ja tego nie do końca chcę, tak? Ale już jestem tak po uszy uwikłany w tych zobowiązaniach społecznych, że żyję życiem nie swoim, tak? Więc tutaj, gdybyś miał możliwość zaprojektowania swojego życia absolutnie w taki sposób, uwaga, bardzo ważne, które pozwoli ci wydobywać maksimum potencjału, tak, żeby móc w pozytywny sposób oddziaływać na świat, tak, bo to jest bardzo ważne. Co byś chciał zrobić? Kim byś chciał być? I tutaj jest tak, co chcesz stworzyć, kim musisz być, aby to stworzyć i to jest punkt wyjściowy, gdzie zaczynamy pracę nad tym, nie? E, czyli, czyli tworzysz wizję życia. Wiadomo, że ta wizja życia na początku zazwyczaj jest troszkę, troszkę mała, tak? No bo z doświadczenia wiem, że ktoś, kto wiesz, jakby w, siedział cały, całe życie pod stołem i on wreszcie się wyprostował i wiesz, mówi Przemek, ale ja bym tak nie chciał za dużo, bo wiesz, e, no może chciałbym być zdrowy, może być, okej, taki cel, może chciałbym być zdrowy, żeby mnie nie bolało. No wiesz, <laughs> pójdźmy dalej. Jak bardzo chcesz być zdrowy, tak? E, wiesz, pomijając pewne ograniczenia na przykład, które narosły w trakcie życia. Jak bardzo chcesz być zdrowy? Maraton, triatlon, nie wiem, mistrz świata w boksie, oczywiście troszkę przekoloryzowuję, tak? E, i, i tu wiesz, e, w, e, bardzo ciekawy jest to proces, bo ludzie zaczynają rozwijać skrzydła. E, zaczynają patrzeć, że wiesz, że, że życie codzienne w związku nie musi być takie przygnębiające, że, że nagle wiele rzeczy można poukładać poprzez, nie wiem, dobranie odpowiednich stylów komunikacji, tak? No bo tutaj też jakby wchodzimy w, znowu w pewne meandry, gdzie, gdzie wchodzimy w bardzo ważne rzeczy. Będąc trenerem sprzedaży siłą rzeczy zajmowałem się wzorcami perswazyjnymi, tak będąc hipnoterapeutą muszę się tym zajmować, więc siłą rzeczy dobieranie sobie odpowiedniego sposobu dialogu z sobą i z innymi ludźmi, tak? To jest bardzo ważne. Czy ja potrafię ich zrozumieć, czy potrafię na nich pozytywnie wpływać, czy potrafię faktycznie ten wpływ wywierać, bo tak naprawdę, wiesz, peak performance to jest nic innego jak umiejętność wywierania wpływu na świat, w którym żyjesz. W taki czy innym zakresie, czy to w sposób lingwistyczny, to w sposobie kreacji, czy, czy manifestacji siebie poprzez, poprzez działania, nie wiem, rzeczy, które tworzysz, materialne przedmioty i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jakby znowu zakres dosyć szeroki, ale wracając do, do, do twojego pierwotnego pytania, co dalej? No właśnie, nad, nad tym jakby zaczynamy pracować, czyli co chcesz stworzyć, kim musisz być, aby to stworzyć. No i zaczynamy podróż, która, uwaga, e, zgodnie jakby ze stanem flow, który zaczynamy uruchamiać i wprowadzać, ma się stać twoją pasją. Twoje życie staje się twoją pasją i to jest kluczowe w tym momencie. Twoje życie przestaje być szarpaniną, staje się twoją pasją na każdym jednym poziomie. E, cokolwiek robisz, zawsze uruchamiasz, jakby uruchamiamy mindset rozwoju, czyli coś takiego, twoją wewnętrzną postawę, która mówi o tym, że ty chcesz być lepszy w cokolwiek robisz. Nawet, nie wiem, jeżeli ty robisz rzeczy w sposób uważny, możesz być lepszy w mieszaniu herbaty, <laughs> możesz lepszy w parzeniu herbaty. Już nie mówię o, nie wiem, życiu intymnym, w którym możesz być o niebo lepszy, tak? Bo tutaj też jest cała masa na przykład narosłych negatywnych przekonań. Możesz być o niebo lepszy w swojej pracy i swojej produktywności, możesz być o niebo lepszy w byciu zdrowym, możesz być o niebo lepszy w byciu ojcem, w byciu partnerem i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest, twoje życie staje się pasją w wyniku tego, że troszeczkę cofamy się w czasie i stajesz się takim dzieckiem, które zadaje sobie ciekawe pytania. Na zasadzie, nie wiem, wstajesz rano, ciekawe co fascynującego dzisiaj będę w stanie stworzyć. Nie? W obliczu problemów i trudności. Co jeszcze ciekawego niesie ze sobą problem, czego teraz nie widzę. I tak dalej, i tak dalej. Jest tak, tutaj wiesz, jakby mówię, tutaj ten core zmienia się na tyle, że z osoby, która, z takiego narzecz, na, na, narzekacza, który boi się wielu rzeczy, stajesz się osobą, która po prostu zaczyna grać w pewną grę. Bo tutaj rama gry też jest bardzo ważna. Zaczynasz grać w grę pod tytułem życie. I, i stajesz się w tym coraz lepszy.
I z tym mi się trochę kojarzy filozofia obstacle is the way, która polega właśnie na tym, że ta droga jest samym celem życia. Że nie chodzi o to, że już zbudujesz tą firmę i będzie ona pracowała pasywnie na, na ciebie, a chodzi o te problemy, które napotykasz każdego dnia budując ją i to właśnie jest to, czego powinieneś chcieć. Czy tak?
Tak, oczywiście, tak, tak. Wiesz, to jest, to jest, bym powiedział, mądrość, która już, bo my jakby odkrywamy to wtórnie, tak? Powiedziałeś akurat, możemy się odnieść do stoików na przykład, tak? Albo możemy się odnieść do, do wiesz, jeszcze starszych technologii duchowych, takich jak, wiesz, nie wiem, odnieśmy się do Sutry Lotosu Buddy Shakyamuniego, odnieśmy się do, do Biblii, którą przeczytamy w odpowiedni sposób, tak? Tam mówimy o mądrości, która właśnie pokazuje, że problemy są dla ciebie największym błogosławieństwem, bo tam jest ukryty twój rozwój, tak? Każdy problem, ja wiem, że teraz brzmi teraz, jak, jakbym się nie, nieźle naćpał czegoś, tak? E, wiesz, przychodzi do ciebie problem, ale super, dzisiaj mam problem taki, który pozwoli mi się rozwinąć. Tak faktycznie to wygląda, tak? Gdzie, gdzie w życiu codziennym problemy przestają cię dotykać, ale problemy traktujesz jako wyzwanie, jako coś, co pozwala ci tworzyć rzeczywistość i pozwala ci tworzyć siebie, tak? No bo wiesz, analogia sportu. To właśnie dzięki temu, że dzisiaj miałem ciężki sparring, jestem lepszym zawodnikiem. To właśnie dzięki temu, że dzisiaj mi ktoś założył jakąś tam dźwignię, spowodowało, że się nauczyłem przed nią bronić. Dzięki temu staję się lepszym, wytrawnym graczem. I w życiu jest dokładnie to samo. Wiesz, bycie lepszym, bardziej przydatnym pracownikiem powoduje, że ja rozwiązuję, potrafię rozwiązać większą ilość problemów. Bycie wprawnym ojcem powoduje, że potrafię rozwiązać większą ilość problemów mojego dziecka albo z moim dzieckiem, tak? Bycie, nie wiem, e, e, doświadczonym C E O polega, że ja jako C E O potrafię rozwiązywać duże problemy, tak? Na poziomie korporacji, że wchodzę w firmę i ja potrafię rozwiązać problem na zasadzie firmy, która ma, zatrudnia dziesięć tysięcy pracowników, ja potrafię z czegoś, co idzie prosto na dno, wyciągnąć i wyprowadzić to na prostą. To jest właśnie umiejętność rozwiązywania problemów. I wiesz, tutaj właśnie rozwią- umiejętność rozwiązywania problemów przesądza o tym, czy my potrafimy wartość w życiu tworzyć, tak? No bo na czym polega tworzenie wartości? Na rozwiązywaniu problemów swoich i innych ludzi.
I tu znowu łatwo się o tym mówi, że zacznij cieszyć się z problemów i tak dalej. I tu, żeby naprawdę wbić to w głowę, wchodzi znowu hipnoterapia.
Tak. Tak, i, i, inżynieria programowania samego siebie, czyli, czyli, czyli wiesz, i, jakby decydowania, kim ja chcę być i w momencie, kiedy napotkam problem, bo jeżeli będę, wiesz, na przykład będąc Marianem na co dzień, jeżeli będę Marianem w obliczu dużego problemu, no to prawdopodobnie on nie przygniecie, ale jeżeli ja, będąc Marianem na co dzień, będę Supermanem podczas kiedy przyjmę ten problem na klatę, prawdopodobieństwo jest większe, że ja ten problem wykorzystam, wykorzystam.
To był tylko przedsmak, a cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki.
Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w osiemdziesiąt pięć praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemek wojcicki kropka p l lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do news-, newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do stu egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemek wojcicki kropka p l znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!